Ok, coś, czego jeszcze nie mieliśmy, a coś, co występuje praktycznie w 100% na maturze, czyli mediana. Musimy wiedzieć, że mediana to jest tak zwana wartość środkowa i sobie to warto zapisać. Jeżeli macie gdzieś notesy obok siebie, zapiszcie sobie tak, mediana to wartość środkowa, bo to wam będzie dużo mówić później, jak to zadanie ogarniemy. Ok. Mediana uporządkowanego, niemalejąco zestawu 6 liczb. W ogóle jakieś tutaj ble, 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 ble. Nam się nawet nie chce tego czytać. Ogólnie czytamy tylko tyle. Mediana 6 liczb, te liczby są takie, jest równa 4. To nas interesuje, nie? To tam wszystko, co będzie po medianie i tak dalej, to w ogóle ja wam, no ogólnie egzaminatorzy mnie nienawidzą, <laughs> jak to mówię, ale nie czytajcie nawet tego, szkoda szczępić ryja, szkoda czasu waszego. Tak naprawdę, jeżeli macie zadanie z mediany, to robimy coś takiego. Wypisujemy sobie wszystkie liczby, które mamy podane. No wypiszmy sobie jedynkę, mamy dwójkę, mamy trójkę, mamy potem x, mamy potem piątkę, mamy potem ósemkę. W porządku. Następnym etapem, i to ja nie będę pisał, ale jak macie notesy, to możecie sobie to zanotować, jest uporządkowanie tych liczb od najmniejszej do największej, w takim sensie, że x zostaje na tej samej pozycji, na której był. No ale zobaczmy, one już są uporządkowane, nie? One są uporządkowane, ale gdyby nie były, to uporządkowujemy je w ten sposób, że tu piszemy x, gdzie stał, x jest tam, gdzie stał, a uporządkowujemy liczby od najmniejszej do największej. Akurat tutaj jest to zrobione, więc tak naprawdę tylko przepiszę. Uporządkowanie, nie? Tu było, tu napiszemy przepisane, potem jest uporządkowanie, uporządkowanie. Ok, jeżeli mamy już uporządkowane liczby, to patrzymy, gdzie ta mediana jest. I w ogóle napiszmy sobie tutaj, że mediana równa się 4, bo tak mamy tutaj podane, że mediana jest równa 4, nie? Czyli napisaliśmy mediana równa się 4. Ok, i teraz jak mamy to uporządkowane, to znajdujemy liczbę środkową. W jaki sposób znajdujemy liczbę środkową? Taki, że skreślamy pierwszą i ostatnią. Potem skreślamy tą i tą, nie? Czyli zawsze parami skreślamy. Jedynkę z ósemką, dwójkę z piątką i trójkę i x nie skreślimy, no bo jak skreślimy trójkę i x, no to nam nic nie zostanie. Więc jak zostaną nam dwie liczby w środku, to zawsze te dwie liczby bierzemy pod uwagę i robimy z nich średnią arytmetyczną. To znaczy, co to jest średnia? To jest 3 dodać x podzielić na 2, nie? Bo jest tych liczb dwa po prostu. Ok, czyli tyle wynosi nasza mediana tak naprawdę. Tyle, co tutaj napisaliśmy. A wiemy, że ona jest równa 4, więc co wystarczy zrobić? Wystarczy to do siebie porównać. Wystarczy porównać to, co tu zapisaliśmy, czyli 3 plus x podzielić na 2, że to się równa po prostu 4. Zobaczcie. I mamy takie równanie. I dzięki temu równaniu możemy sobie na spokojnie obliczyć, ile wynosi x.
Okej, Klaudia tutaj już leci z tematem, ale zobaczymy, czy masz rację. Dla tych, którzy nie potrafią jeszcze dokładnie rozwiązywać takich równań wymiernych, to na spokojnie to musimy zrobić. Ja polecam zrobić coś takiego, że tutaj po prawej stronie mamy taką pełną liczbę, to warto tą pełną liczbę zamienić sobie na ułamek, czyli napisać coś takiego, o 4 pierwsze. 4 całe to jest 4 pierwsze inaczej, nie? I dzięki temu mamy coś, co robiliśmy już 1000 razy, czyli mnożenie na krzyż. To razy to, a to razy to. I dzięki temu to wyliczymy, bo tutaj mamy 1 razy 3 dodać x, czyli wzięliśmy sobie to, pomnożyliśmy, to się równa 2 razy 4, pomnożyliśmy dwójkę razy czwórkę tutaj. Dzięki temu tutaj mamy 3 dodać x, a tutaj mamy 2 razy 4, czyli po prostu 8. Tutaj zostawiamy sobie x po tej stronie, a po tej stronie robimy 8 odjąć 3, dlatego że trójkę przerzucamy ze zmianą znaku na prawą stronę. Dlatego tutaj mamy 8 odjąć 3, to się równa 5. I oczywiście Klaudia miała rację, bo Klaudia to tutaj jest szpaner taki na tych zajęciach, ale bardzo, bardzo się z tego cieszę, że miałaś rację i odpowiedź D jest odpowiedzią prawidłową. I zapamiętajcie sobie to zadanie, bo to zadanie jest typowym zadaniem i jest albo mediana, albo średnia. Zawsze jedno z tych dwóch zadań się pojawia, to jest kolejne 2%, a 2% może uratować niejednemu człowiekowi dupsko. Więc zapamiętajcie to i miejcie na uwadze, jak się robi medianę. Będzie to zapisane, obejrzyjcie to 100 razy. Nie po to, żeby mi nabijać wyświetleń, bo i tak mam ich 20, więc to mi nie zmieni, czy będę miał 120 czy 20, tylko po to, żeby nauczyć się tego i zdać tą maturę